Motocyklizm to piękna pasja, jednak niestety w naszym klimacie umiarkowanym możemy jeździć jedynie przez jakąś część roku. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam koszty organizacji na własną rękę wyjazdu na Gran Canarię na przykładzie naszego tripa. Oczywiście są tacy, którym warunki atmosferyczne nie przeszkadzają. Są na to sposoby w postaci podgrzewanych manetek, handbarów czy odpowiednio dobranej odzieży motocyklowej. Jednak dla większości z nas 20 stopni i słoneczny dzień to idealne warunki do jazdy. I właśnie tak jest na Wyspach Kanaryjskich w grudniu, kiedy w Polsce panują piaskarki, a jedyne co mobilizuje do wyjścia z domu to obowiązkowy spacer z psem. Taka forma odskoczni staje się coraz bardziej popularna wśród stęsknionych sezonu motocyklistów. Zaczyna pojawiać się sporo ofert, w których organizatorzy proponują nam przewiezienie naszego własnego sprzętu do miejsca docelowego. Ale czy da się prościej? Nam się udało i nie jest to wcale nic trudnego. A ile za taką przyjemność? Pierwszym i najbardziej oczywistym kosztem, który musimy założyć w budżecie na wyjazd, jest oczywiście przelot. Na Gran Canarię można dolecieć z Warszawy lub z Berlina. Nam z Poznania było zdecydowanie prościej dojechać na niemieckie lotnisko.
Ja takie kwaśne mógłbym całe życie jeść.
W kwestii dojazdu na lotnisko warto zdecydować się na pozostawienie samochodu na strzeżonym parkingu. W Berlinie to niewielki koszt, zaledwie 8 euro, a przynajmniej nie musimy martwić się o swoje cztery koła podczas wyjazdu. A co najważniejsze, mamy zapewniony transfer bezpośrednio na lotnisko. Postanowiliśmy więc założyć ten koszt w naszym budżecie. Jeżdżę na motocyklu po Kanarach, rozumiesz? W grudniu. Mam wrażenie, jakbym grał w jakimś filmie, w którym jestem aktorem i oglądał to z kanapy na telewizorze i mówił sobie: wow, ale typek se jeździ. Zdecydowaliśmy się na loty niemiecką linią EasyJet. Za przelot w dwie strony zapłaciliśmy 114 euro, co przy dzisiejszym kursie wymiany walut wyniosło nas 526 zł i 57 groszy. Polecieliśmy tylko z bagażem podręcznym, co przy odpowiednim sposobie pakowania jest wystarczające na tripa motocyklowego na Gran Canarię. A dlaczego? O tym opowiem Wam później. To poproszę w takim razie taki pokój na tydzień od jutra. Mhm. Dzięki. Przy organizacji wyjazdu na własną rękę trzeba pamiętać także o miejscu noclegowym. Poza sezonem nie ma problemu z dostępnością, szczególnie że w dzisiejszych czasach podróżowanie jest dość utrudnione z oczywistych względów, a grudzień nie jest najbardziej popularnym turystycznie miesiącem na Wyspach Kanaryjskich.
My korzystaliśmy z najpopularniejszego serwisu bookingowego i zdecydowaliśmy się na hotel w świetnej lokalizacji z widokiem na ocean. Koszt noclegu to 150 zł za osobę i w tej cenie na Gran Canarii w niskim sezonie możecie liczyć na naprawdę sensowny standard. Dla nas, poza oczywistymi kwestiami, które sprawdza każdy poszukujący noclegu, istotna była przede wszystkim bliskość wypożyczalni, z której korzystaliśmy każdego dnia, aby mieć możliwość przetestowania jak największej ilości sprzętów. I tym sposobem płynnie przechodzimy do kosztu, który stanowi największą wartość w naszej kalkulacji, czyli właśnie wypożyczenie sprzętu. Na stronie www.canaryride.com znajdziecie ofertę, z której my korzystaliśmy podczas naszego wyjazdu, a na hasło DSM 2022 załatwiliśmy dla Was 10% zniżki na wynajem dowolnego motocykla. Canary Ride to jedna z wielu wypożyczalni na wyspie ze względu na to, że Gran Canaria jest bardzo popularnym kierunkiem dla motocyklistów stęsknionych za sezonem tak jak my, także od wyboru do koloru. Wynajęcie sprzętu to koszt rzędu 75 do 145 euro za dzień, w zależności od klasy i pojemności motocykla. My w naszym zestawieniu nie braliśmy pod uwagę sprzętów o małych pojemnościach, które są do dyspozycji w wielu wypożyczalniach, ponieważ uważamy, że na górzyste tereny Gran Canarii one się zdecydowanie nie nadają. W Canary Ride macie do dyspozycji mnóstwo sprzętów, od KTM Duke 390 przez Ducati Scramblera, który naprawdę świetnie radzi sobie na tych górzystych i krętych drogach Gran Canarii, po najnowszą Afrykę Twin. Co istotne, w cenie wynajmu motocykla otrzymujecie kask i rękawice, a za dodatkową opłatą 8 euro na dobę możecie otrzymać także kurtkę. Dodatkowy kask dla plecaka to koszt 5 euro, za rękawice dla plecaka musicie dopłacić 3 euro. I właśnie dlatego wystarczy, że na Kanary spakujecie się w bagaż podręczny, o którym wspominałem Wam wcześniej. Motocykle wypożyczane w Canary Ride nie mają limitu kilometrów, także w zasadzie w nieskończoność możecie trenować składanie się w zakrętach na tych pięknych górskich ścieżkach Gran Canarii. W myśl billboardów, które mieliśmy okazję oglądać chwilę przed wyjazdem, ceny paliw są najniższe w Europie. No to w Hiszpanii jest taniej. Litr paliwa kosztuje tutaj średnio euro 20, co w przeliczeniu przy dzisiejszym kursie na złotówki wyniosłoby 5,54. Do finalnej kalkulacji kosztów wyjazdu założyliśmy, że dziennie robilibyście 150 km przy średnim dziennym spalaniu motocykla wynoszącym 9 litrów na setkę. Ku naszemu zaskoczeniu okazuje się, że na Gran Canarii wcale nie jest dużo drożej niż w Polsce. A biorąc pod uwagę szalejące ceny w naszym kraju, okazuje się, że za niektóre produkty zapłacimy nawet mniej niż u nas. Za 10 euro spokojnie najecie się i napijecie w restauracji, a przykładowe ceny w sklepach spożywczych wyświetlamy Wam teraz na ekranie. Dla uśrednienia przyjęliśmy, że 25 euro dziennie spokojnie powinno wystarczyć Wam na wyżywienie i wcale nie będziecie sobie musieli niczego odmawiać, bo my właśnie taki mieliśmy budżet. A teraz przyszła pora na ostateczne podsumowanie kosztów wyjazdu.
Żeby nie przedłużać, na ekranie pojawi się podsumowanie wszystkich kosztów, o których opowiadałem Wam w dzisiejszym odcinku. Dużo czy mało? Ciężko powiedzieć, bo to dość indywidualna kwestia, ale te koszty można znacząco obniżyć. Jak widzicie, najdroższe z całej zabawy jest wynajęcie motocykla. Z naszego doświadczenia wynika, że 3 dni intensywnej jazdy po wyspie są w zupełności wystarczające do tego, żeby zwiedzić wszystkie najciekawsze miejsca i nacieszyć się górskimi winklami. Koszt wyjazdu można znacząco obniżyć, jeśli na Kanary wybierzemy się z plecakiem. Co ciekawe, wydłużając pobyt z 4 do 7 dni, wydatki rosną nieznacznie, a zyskujecie dodatkowy czas w wiosennym klimacie, kiedy w Polsce za oknem chlapa. Możecie poświęcić go na błogi relaks w oczekiwaniu na kolejny sezon motocyklowy, a do Polski wrócicie z w pełni naładowanymi bateriami. Przy okazji tripa na Wyspy Kanaryjskie zabraliśmy ze sobą rzeczy z nowej kolekcji Brogera, która powoli zaczyna pojawiać się w sprzedaży. W dzisiejszym odcinku mieliście okazję zobaczyć kurtkę z serii Montana, która zawiera ochraniacze łokci i barków Sastec, ma miejsce na protektor pleców, a strefy uderzenia wzmocnione zostały kevlarem. Na motocyklu jesteście bezpieczni, a kurtka w zasadzie wygląda na cywilną. Mega robotę robi charakterystyczny haft z logo marki na plecach. Od przyszłego sezonu Broger uzupełnia kolekcję także o gogle, które możecie łączyć z kaskami offroadowymi, co świetnie wygląda na motocyklach w typie scrambler.
A przy okazji pamiętajcie o naszej wyjątkowej usłudze Odbierz w sklepie. Możecie za darmo zamówić dowolny produkt do przymiarki w sklepie stacjonarnym i dopiero na miejscu zdecydujecie, za co płacicie. Resztę zostawiacie bez żadnych konsekwencji.
Na Gran Canarii za każdym rogiem czeka na Was coś nowego. Biorąc pod uwagę koszty urlopu w Polsce, myślę, że warto odłożyć parę groszy więcej i szarpnąć się na taki wyjazd. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału i dajcie znać w komentarzach, gdzie najdalej od domu jeździliście na motocyklu.